Na jakie pytania toksyczna osoba na pewno nam nie odpowie? Co cię uszczęśliwia? Toksyczni ludzie tak naprawdę nie wiedzą, co czyni ich szczęśliwymi, nie mówiąc już o definiowaniu szczęścia dla drugiej osoby. Dlatego też, gdy zapytasz popaprańca, co czyni cię szczęśliwym, usłyszysz w odpowiedzi coś, co dotyczy ich ego i wysokiej samooceny. I analogiczna sytuacja będzie miała miejsce w przypadku twojej osoby, a mianowicie jeśli zapytasz, co sprawia, że ty czujesz się szczęśliwy. Popapraniec na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć nie będzie wiedział, jak odpowiedzieć. Kolejne pytanie, na które na pewno nie odpowie toksyk. Co sprawia, że nie przyznasz się do błędu? Jak wspomnieliśmy na początku, narcyz ma bardzo silną tendencję do zrzucania odpowiedzialności i przerzucania winy na wszystkich wokół. Jest to ich mechanizm obronny, który służy im, aby uniknąć tej odpowiedzialności czy po prostu przyznania się do błędów. Dlatego też, gdy wskażesz im sytuację, w której zrzucają winę na innych i zapytasz, dlaczego zawsze to robisz, dlaczego zawsze zrzucasz winę na innych, jestem niemalże pewien, że odejdą albo zaczną milczeć. Trzecie pytanie. Jaka jest twoja definicja miłości? Normalni ludzie mają miłość w sobie i dzielą się nią z otaczającymi ich ludźmi. Ale dla popaprańców ich miłość jest wyłącznie dla nich samych. Ironią tej sytuacji jest to, że odczuwanie miłości oznacza dzielenie się miłością. Ponieważ miłość narcyzów dotyczy tylko ich samych, czują, że kochają ich tylko ludzie, którymi mogą manipulować. Dlatego nie mogą zdefiniować miłości jako uczucia, które nie musi się wiązać z ich ego. Po czwarte, dlaczego bardziej przejmujesz się obcymi ludźmi niż bliskimi? Toksyczna osoba jest jak przedsiębiorca, ale w negatywnym tego słowa znaczeniu, a mianowicie zawsze szuka okazji, aby zdobyć po trupach jeszcze większą ilość pieniędzy. Albo jeszcze więcej naiwnych ludzi, jeszcze więcej latających małp w swoim arsenale, w swoim składzie, aby pomogły popaprańcowi w manipulacji i aby skłonili ludzi do nabrania się albo grania w ich gry. Więc jeśli zapytasz toksyka, dlaczego przejmujesz się bardziej opinią obcych ludzi niż to, co ja myślę, osoba, która cię kocha, prawdopodobnie nie uzyskasz żadnej odpowiedzi. Bo głównym celem jest to, aby mieć więcej i więcej i jak najwięcej ludzi do manipulowania, manipulowania rzeczywistością. Po piąte, co twoim zdaniem musisz zmienić? Życie polega przede wszystkim na rozwoju. W zasadzie wszystko polega na zmianach i rozwoju. Ale nie dotyczy to popaprańca, który jest doskonały. On nie widzi potrzeby dostosowywania się i zmiany pewnych rzeczy w sobie. Więc kiedy zapytasz popaprańca, co twoim zdaniem powinieneś w sobie zmienić, prawdopodobnie znowu nie uzyskasz odpowiedzi, ponieważ uważają, że są najlepsi i nie ma potrzeby uczyć się więcej. A w ogóle po co się zmieniać dla kogoś?